Dzień dobry, moi drodzy, witajcie w nowym filmie. Słuchajcie, dzisiaj jest wspaniały dzień. Co to? A kot grzebie w kuwecie na górze. Słuchajcie, dzisiaj jadę do fryzjera, w końcu jadę odwiedzić moją Sandrę. Będziemy odświeżać włosy, bo już naprawdę tego potrzebują. Nie wiem, szczerze mówiąc, nie wiem, nie jestem jakaś zdecydowana, źle się dzisiaj czuję w ogóle. Także mam torebkę pełną jakichś leków, powinnam wziąć sobie jeszcze jakieś snaki, coś wiecie, żeby coś zjeść w ciągu dnia, ale nie mam głowy nawet do tego. Zobaczymy, może coś sobie tam zamówię albo kupię po drodze. Jadę do niej, tam na pewno dużo godzin będę musiała siedzieć, <laughs> ale na pewno będzie warto. Mamy komunię, słuchajcie, no i tak właśnie poczekałam, bo w sumie mogłam miesiąc temu iść zrobić te włosy, ale pomyślałam, że będą po prostu świeże, takie fajne, także akurat na tę okazję. Ubrałam się, słuchajcie, tak chciałam się ubrać na luzie, a wyszło mi tak bardzo elegancko, ale po prostu marynarkę zdejmę potem i wtedy będzie ok. Założyłam koszulkę w paseczki taką z długim rękawem, cienką. Cześć kocico. Z firmy Boden, oczywiście moje ulubione spodnie Zara, ostatnio non-stop w nich chodzę i nawet jakiś czas temu mówiłam, że po prostu całą zimę brakowało mi właśnie tych spodni w takim stylu. No uwielbiam, po prostu najlepiej się w nich czuję, są dla mnie genialne. Taki styl po prostu. Także wiecie, taka prosta koszulka i na to założyłam, bo chciałam coś założyć na wierzch i przypomniałam się, że przecież mam taką piękną, genialnej jakości marynarkę firmy coś tam ze Smithem. Smith? Nie pamiętam, napiszę wam. Ale tą marynarkę mam już wiele lat, ona jest taka fajnie wycięta z tyłu. Tylko że teraz mam granatowa, na granatowym nie będzie widać. Ale nie widać, nie? O, tutaj jest. Ona ma tutaj taką dziurę, jakbym miała tą koszulkę wypuszczoną, to by było widać. W ogóle co będzie w tym filmie? Będą takie ogólne przygotowania do wyjazdu, tak? Bo tak jak mówiłam, mamy komunię, więc wylatujemy, bo komunia jest w Warszawie, no pod Warszawą. Tylko że lecimy niestety oddzielnie. Jurek przyleci następnego dnia. No ale generalnie dzisiaj się spakujemy. Zobaczymy, jakie tam, pokażę wam, jakie kosmetyki zabieram, jakie ubrania, jakie w ogóle outfity, co sobie tam przygotuję. Co w ogóle mam zamiar ubrać na komunię. No i właśnie te włosy dzisiaj, także na paznokcie, na stopy jestem umówiona w Polsce. Pomyślałam sobie, że tak, po prostu się umówię. Miałam ochotę, już dawno nie byłam, także to też zrobimy. No dobra, to nie przedłużam, uciekam, bo jakiś słowotok mi się tutaj po prostu <sighs> przykleił. Ojejku, 6 godzin, 6 godzin, słuchajcie, tak wyglądam, ale podoba mi się bardzo.
Tak mi się wydaje, bo chciałam, już w sumie sama nie wiedziałam, czy ja chcę jasne, czy ja chcę ciemne. Chciałam coś naturalnego, żeby to wyglądało na takie, tak chyba lepiej? Nie wiem, na takie rozświetlone po prostu. I chyba mi się naprawdę podoba. Oczywiście muszę, wiecie sobie, nie, loki są świetne, ja to zawsze się śmieję, że Sandra jak skręci loka, to potem 3 dni się trzyma. Troszeczkę grzywkę przycięła tak, żeby miała lepszy kształt, żeby się fajniej układała i naprawdę bardzo mi się podoba. Bardzo, naprawdę. Także fajne. Tutaj tak jak patrzę w lusterko, to tak mi się wydaje, że taki ładny, no naturalnie wygląda. Także może wam potem jeszcze pokażę w domu i jutro jak się będziemy pakować. I cóż, mam resztkę jedzenia, które <laughs> zamówiłyśmy. Ojejku, chyba wybrudziłam Morisowi fotelik. Smuteczek. Także jadę do domku i widzimy się już tam na miejscu. Widać coś? Czy nie bardzo? Hmm? Czy kamera zmienia światło i nic nie widać? Mi się podoba. Teraz zobaczymy, czy mój mąż cokolwiek zauważy.
Dzień dobry!
Dzień dobry.
E?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak tam, Jurku?
Śpiewamy? Co jest takie włoski piękne.
No, właśnie tak czekam, czy zauważy, czy nie.
No co ty, kolory, kolorki i w ogóle?
Loczki. Ja się śmieję właśnie, że jak Sandra loka zakręci, to nie ma titurytu we wsi.
We wsi. No.
<laughs> 3 dni się teraz będą trzymać.
No.
No, fajne, co?
Każdy by chciał przytulaski, takie przytulaski, o Boże.
Ale jak zdjęcie widziałam, to wydaje mi się, że jak udostępniła u siebie, że takie bardziej beżowe się wydają, a ja nie wiem, czy mi się takie bardzo naturalne wydają, takie świetliste, co?
Ty, ty.
Gotuję ci makaronik, a ten co się buntuje, na mnie jaki... Się tak złości, ale kręci ogonkiem.
Ojej.
On sam nie wie, co on chce. Ale najniesamowite jest to, że on po prostu 10 minut przed przyjściem drugiej osoby, on zawsze wie, że ta osoba już jest w drodze. I on tutaj stoi przy wyspie i patrzy w drzwi, nie?
Tak.
Pokażę wam jeszcze moje roślinki. Jak to sobie rośnie, bo to rośnie dosłownie w oczach. Zobaczcie. Haha. Jak wrócimy, to już będzie można pierwsze liście zrywać. Jeszcze dzisiaj nie podlewałam. Podleję już tak wieczorkiem. Także tak, codziennie podlewamy. Pięknie wszystko rośnie. Naprawdę tak szybko. Szpinak, te sałaty. To jest coś niesamowitego. Te tak właśnie, te takie mieszane tak sobie fajnie radzą. Naprawdę. Super. Zobaczymy, jak ta wyrośnie. Naprawdę bardzo mnie to ciekawi. No super, super. A czekajcie, zobaczmy moją miętę.
Ta mięta to tak... Ale coraz więcej jest tych małych takich, jakie śmieszne. Tutaj są dwa. Nie wiem, czy tak wysiałam, czy tak jakoś wolno to rośnie. Ale te takie malutkie, fajne, całe pole. Tutaj jaka piękna bazylia. No, wszystko wygląda świetnie. Świetnie. Gdzieś tu kota słyszę. O właśnie. Cześć, kot. Kici, kici, kici. Gdzie byłeś? Spałeś sobie chyba w kwiatkach, co? Kocie. Ach, jaki ty jesteś zaszpany, co? Ale ty tu masz raj na tym ogródku, tak. Ty uwielbiasz. Ci to jęzor tutaj wystaje. Ci to jęzor. Ona się tak zmieniła, ona się zrobiła taka fajna. Przychodzi, poprzytula się, ale tak, wiecie, nadal, no ta rasa słynie z tego, że ona nie jest taką rasą, że weźmie się ją na ręce i ona się będzie przytulała godzinami. Nie, ale na przykład wieczorem przyjdzie, przytuli się, tak jak ona chce, tak? To jest kotek, który sobie sam dyktuje swoje reguły. Jak zaciska łapkę. Ale tak fajnie przychodzi, pomruczy. Jest naprawdę takim fajnym kotem. Dużo się bawi sama ze sobą, bardzo dużo biega, jak szalona. Ale to jest takie słodkie. Ty mój ślicznotku, ty, kwiatuszku. Jak tam moje hortensje? Już wam pokazuję. To jest ta hortensja, która była w zeszłym roku. I ona jest po prostu 4 razy większa. O, tutaj ma. Zobaczcie, będzie z niej tych pomponów w tym roku kilkanaście, bo tutaj na jednej gałązce już widzę, że będą 4. Tutaj jest tu, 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 wszędzie są zawiązki, naprawdę. O nie, tu widzę jakiś... Chyba trzeba podlać. Jest kolejna hortensja. No naprawdę one są przepiękne. Fajne, tylko że potrzebowały czasu, żeby rozwinąć skrzydła i liście. Naprawdę. Jakieś muszki się do nich poprzyczepiały. No i zobaczcie, lada moment. Tu pan pajączek. <laughs> Takie... A nie, to pajączek? Czy to jest... Tak, poruszył się fujka. Ale... Znowu straciłam wątek. Takie jestem w stanie znieść, chociaż wolałabym, żeby się wyprowadził. Słuchajcie, peonie. Naprawdę. Ta to się otworzy lada dzień dosłownie. No, obawiam się, że się otworzy, jak nas nie będzie. No ale może potem dołączą do niej innej. Wiecie, jak wrócimy, to tu będzie taki wielki bloom, boom i będzie niespodzianka. Także bardzo mnie cieszy ten widok. Bardzo pięknie to wygląda. Rośnijcie sobie, rośnijcie. Ależ mi świeci w oczy. No i zobaczcie, czarek. Jeszcze muszę wam czarka pokazać. Czarek ma tyle owoców. To jest coś niesamowitego. I one też rosną dosłownie z dnia na dzień, to widać różnicę. Codziennie tu przychodzimy, sprawdzamy. Niesamowite wszędzie. Mam nadzieję, że szpaki mi tego nie wyjedzą. Tutaj na górze jest tak gęsto. Ale Także proszę podsyłać. Gdzie by tu trzeba sprawdzać, czy tu nie ma jakichś gąsienic albo czegoś. Proszę podsyłać przepisy na sprawdzone placki ze śliwkami, jakieś konfitury śliwkowe, śliwowice ewentualnie. Także no, wygląda to super, naprawdę będzie mnóstwo śliweczek. On pięknie się zazielenił. To fajnie tutaj się wszystko przyjęło. Bardzo mnie to cieszy, bardzo. Dzień dobry moi drodzy, witajcie. Kolejnego dnia, słuchajcie, tak, jesteśmy następnego dnia po farbowaniu włosów, także jeszcze nie zostały umyte. Dzisiaj mam zamiar nałożyć na nie olejek na noc. Ten olejek z firmy Nacomi, ten co Wam pokazywałam w zakupach z Polski, jest przeboski. Naprawdę, słuchajcie, chyba aparat mi drgnął. Jest naprawdę świetny, także jeżeli naprawdę czegoś szukacie, to ja Wam serdecznie polecam spróbować. Słuchajcie, tylko że kupcie go na promocji, bo on chyba tam najtańszy nie był, także ja go też kupiłam na promocji. Ale dzisiaj nałożę chyba ten mocniejszy z Baby Dream. Ten, który już używam od lat, także wiecie, żeby sobie taką regenerację zrobić, bo jednak włosy rozjaśniane były, ale słuchajcie, zabieram ze sobą, zaraz Wam powiem, co będziemy dzisiaj robić. W ogóle nie wiem, czy wiecie, że jest coś takiego. Zobaczcie, to jest Olaplex, taki ten profesjonalny niby, który się używa razem z farbowaniem albo zaraz po farbowaniu, bo niektórzy fryzjerzy nie lubią na przykład do rozjaśniacza jednak go dodawać. I można to sobie użyć na przykład tak jak ja, tak, po rozjaśnianiu. Zobaczcie, jednorazowa taka, takie saszetki. Numer 1 i 2. I tutaj jest cała instrukcja obsługi, także nie trzeba kupować całego tego, bo to drogie jest, ale można na przykład albo mieć właśnie tak, wiecie, gdzieś tam na podróż ze sobą, na przykład na wakacje, żeby sobie, nie wiem, dodać, wiecie, bo jednak na wakacjach słońce pali też włosy. A propos słońca i palenia, to na pewno zauważyliście, że wyglądam po prostu jak spalona, no po prostu jeszcze tutaj takie te zawsze jakoś, nie wiem, ja jakoś tak chodzę i słońce mi, ale że ono w ogóle tutaj mnie opaliło. No twarzy mi nie opaliło, ale szyję. Dlatego tak siedzę, bo jestem cała taka różowa i tak sobie myślę, jaki to człowiek głupi po prostu, naprawdę, nic się nie nauczył na błędach z przeszłości. Gdzieś tu mam jeszcze włosa. W każdym razie, co chcę dzisiaj z Wami zrobić? Lecimy do Polski. Chciałabym się dzisiaj po prostu spakować, ale też lecimy na komunię, więc chciałabym wybrać jakąś stylizację na to. I tutaj już na pewno widzicie, wisi sukienka, która dzisiaj dopiero przyszła. No i słuchajcie, to Wam zaraz pokażę. Najpierw zaczniemy od kosmetyków. Ja z kosmetyków wezmę tak naprawdę bardzo mało, bo wezmę ten Olaplex ze sobą, wezmę rzeczy... Gdzieś się tu mam jakiegoś... O, tutaj jakiś siedzi.
Wezmę ze sobą oczywiście do zmywania, ale sobie poprzelewam to, czego używam tak normalnie, poprzelewam sobie w mniejsze. Tylko że te małe opakowania są na górze, także to mi Jurek musi przynieść później razem z walizką. Także słuchajcie, wezmę krem. Nie, nie wezmę właśnie kremu, wezmę tylko serum tak naprawdę i antyperspirant, bo rzeczywiście tym razem coś tam sobie zamówiłam, czekają na mnie paczki w paczkomacie, także sobie to odbiorę, jak tam będę już na miejscu i po prostu tam znajdzie się jakiś krem, także nie będę brała, nie? Żeby potem móc to zabrać do bagażu podręcznego. Ale jeżeli chodzi o kosmetyki, to wezmę ten podkład, który ostatnio kupiłam. Wezmę na pewno. Ten korektor Kosas, który ostatnio Wam pokazywałam. Czekajcie, przestawię Was może. Nie wiem, czy tak lepiej, może lepiej. Ten korektor Kosas, który Wam ostatnio pokazywałam i mówiłam, że on mi jeszcze wystarczy na kilka razy, nie wystarczył nawet na następny raz już, także po prostu go wyrzuciłam. A pamiętacie ten korektor Clé de Peau, który kupiłam na spotkaniu z Wiktorią? To jego też już mam tylko tyle i oszczędzam go właśnie specjalnie, żeby go zabrać na ten wyjazd. Także to. Puder wezmę Rodial. Wezmę oczywiście pędzelki, tylko że chciałabym je jeszcze umyć. Zastanawiam się, czy one mi wyschną, czy to był mądry pomysł, żeby czekać tyle czasu. Właśnie. Wzięłabym, wezmę ten kremowy bronzer z Fenty, Fenty Beauty i wezmę też Fenty bronzer taki w kamieniu po prostu. O ten. On ma ładny taki ciepły odcień. On się nada też... Zastanawiam się właśnie, czy teraz... O, jaki włos? Czy teraz... To jest kremowy. Czy teraz powinnam się w ogóle smarować samoopalaczem. Tak po kolei idę, wystawiam sobie to wszystko, a po prostu, żeby nic nie zapomnieć, to jutro sobie z tych kosmetyków spróbuję zrobić makijaż. I wiecie, gdyby tak czegoś mi zabrakło, to będę od razu wiedziała. Także mamy to. Wezmę róż, najlepszy, jaki mam obecnie. Chociaż ten też jest dobry. Właśnie, który wziąć? Nude Stick czy Clé de Peau? Wezmę oba. <laughs> Wezmę to. Chciałabym też jakiś... O, wiem, co jest ładne. To jest ładne. Carolina Herrera, tutaj mam, tylko że to jest taki wkład tylko. To jest rozświetlacz 01. Ładniutki. I on jest taki jakby kremowy, taki trochę mokry. To wezmę. To mamy, twarz mamy. Do brwi bym wzięła tą spiralkę. Czekajcie, gdzie ja tutaj to mam? Na wszelki wypadek Charlotte Tilbury to jest taki w... Oto. Nie, żeby tylko tak przeczesać, ewentualnie troszeczkę dodać im jakiegoś tam koloru. Wezmę sobie Clé de Peau jedną szminkę. To tusz NARS Climax. Wezmę jakąś niestety paletę cieni. Weźmiemy może to.
Tak mi tutaj świeci słońce. Wezmę, tusz mam. Konturówka to jest Victoria Beckham numer 02. I wezmę Dior, szmineczkę Dior Rouge numer 100. Taka ładniutka. Tak wygląda. Widać cokolwiek? Nie wiem, czy widać, ale taki. To są kosmetyki, które zabieram. Przejdźmy do... Mam już oczywiście naszykowaną bieliznę. Przejdźmy teraz do ubrań. A jeszcze jakieś perfumy. My Way i Giorgio Armani. To. I naszykuję Jurkowi od razu. On ma taką właśnie fajną próbkę. To jest Mont Blanc Explorer. Piękny zapach. W ogóle, och. W ogóle męskie perfumy Mont Blanc są przepiękne. Naprawdę. Pędzelek, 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 pędzelek. Pasowałoby je umyć. Pędzelek i gąbeczka. To koniecznie muszę umyć. Tyle. To jest moja opcja numer 1. I sukienka, którą mam w szafie już od dawna, którą już widzieliście i która chyba wygrywa, tak coś mi się wydaje. Bo jest w tym pięknym różowym kolorze, to jest chyba kolor numer 1 w tym roku. Ma tutaj, nie mam rękawów, ma być tak około 20 stopni, także wiecie. No myślę, że będzie ok, tylko że ta komunia jest tak rano, na 10, więc no zobaczymy, na pewno na później będzie ok. Tutaj nie ma żadnych kieszeni, przydałyby mi się tu jakieś kieszenie, słuchajcie. Jedyny problem jest taki, który właśnie widać, to to, że ona jest taka, wiecie, ona jest taka bardzo tutaj podkrywana. Ja mam pod spodem teraz takie ładne body czarne, więc jakby to wystawało, to nawet nie ma jakoś tragedii. Ale tego nie ma jak spiąć, szczepić. I drugi problem jest tutaj, że tutaj tak, teraz będę tam odchylać, ale tak samo tutaj kiedyś jak ją kupiłam, to była taka tasiemka, ale ta tasiemka była od razu z jednej strony źle przyszyta i ona po prostu odpadła. Przy samym przymierzaniu, także słuchajcie, ale chyba ja się w tym dobrze czuję. Jest taka opcja, że po prostu jutro sobie pojadę do jakiegoś krawca, do jakiejś tam, gdzie się kupuje takie rzeczy i kupię sobie taką jakby napę, coś takiego, albo może od razu poproszę, żeby mi to wszyli, <coughs> jak będą mieli czas. To tutaj nie sądzę, bo to raczej nie będzie ładnie wyglądało, bo to wiecie, jak będę się ruszała, chyba że gdzieś tutaj, nie? Tak, żeby ją złapać głębiej. I tak na przykład w kilku miejscach takie rzeczy. Ha? O tym nie pomyślałam. No i generalnie tutaj też muszę mieć coś takiego, po prostu wiecie, żeby jak usiądę, to to się rozejdzie. Na pewno. No i do tego moje buty.
Co to są za buty? To są buty Jimmy Choo. Te z tym łańcuszkiem tutaj z przodu, także wiecie, one są fajne. A i do tego torebka ta, Chloe. To jest właśnie już teraz, ona pasuje prawie identyczna, tylko że te buty są takie jakby lakierowane, a torebka jest matowa. Ale to już jest ten czas właśnie, wiecie, wiosna, lato, gdzie w końcu będę mogła wrócić do tej torebki. Ona taki głośna jest, także słychać mnie jak idę, ale fajnie będzie wyglądała. Do tego złota biżuteria, ale chyba zaraz zobaczymy. Podeszłam do mojej biżuterii i zobaczcie, co mi się przypomniało. Pamiętacie te kolczyki? To są kolczyki z Zary. Próbowałam włosy tak do góry, to tak nieładnie wygląda, tylko że one mi zaczepiają tutaj o kołnierz. Słyszę je. I tutaj mam te Diory. Albo mogę też założyć te moje standardowe. Te CD. Może takie CD, troszkę takie delikatniejsze. Sama nie wiem co. To też nie wyglądają głupio. Bo ja na pewno sobie pokręcę włosy, nie będę ich upinała, tylko tak, wiecie. Nie lubię się szykować na takie większe okazje, nie będąc w domu. Bo to trzeba wszystko ze sobą spakować, a potem wiecie jak to jest, my kobiety tak często mamy, że na ostatnią chwilę coś ci się nie podoba, w czymś się źle czujesz, coś nie tak leży, nie ten dzień, nie ten humor, nie ten poziom hormonów i już jest po prostu lipa. A tak nie mam po prostu wyjścia, już jak czegoś nie mam, jak mi się nie daj Boże przypomni właśnie na ostatnią chwilę, to już jest, no to już po wszystkim. Także chciałabym tego uniknąć i właśnie spróbować teraz, tak żeby już, wiecie, tak żeby już mieć wszystko na 100% dograne. Ale sama nie wiem, on ciężkie takie. Czy ta? Powiem wam, że już nie wiem. Zwariowałam właśnie, jak ją założyłam. Kolor ma przepiękny. Ona mi się, wiecie z czym kojarzy i na co mi pasuje? Na Ascot. Wyobraźcie sobie teraz do niej toczek. Kto pamięta toczki? Mam niebieski, także nie będzie pasował. To jest sukienka z Reiss, z firmy Reiss i słuchajcie, ona ma kieszenie. I te kieszenie powodują, nie wiem, czy coś mi tutaj się nie zaburza. Widać je, to przede wszystkim. O tu, widzicie? Widać je, to jest taki, o i tutaj taka dziurka mi się robi. I sama nie wiem, słuchajcie, bo kolor ma przepiękny. Była chyba jakoś źle złożona i tutaj ma takie zagniecenie, ale no to jest po prostu taka jakby stujeczka, więc ona jak ją uprasuje ją, nie? Już teraz nie ma sensu, żebym ją prasowała, bo i tak ją złożę. I sama nie wiem, kolor obłęd. Bardzo mi się podoba, generalnie jej krój, ale nie wiem co z tymi kieszeniami. Jakoś tak, nie wiem.
Co myślicie? Może ta? Śmieję się sama z siebie. Dobra, słuchajcie, zminimalizowałam to ze 115 do 108. W tym jadę jutro. Sweterek i tutaj spodnie. Czarne? Granatowe chyba. I biorę tak, kilka tutaj mam koszulę, jedną koszulkę taką zwykłą, spodnie, shorty, krótkie, długie, zwykłe, jeden sweterek, jedną marynarkę, jedną sukienkę na dzień, jedną na wieczór i ten gorset. No i te sukienki oczywiście dwie. Wezmę w sumie 3 pary butów, szpilki, płaskie baleriny i tenisówki, dwie sukienki, dwie torebki. Tak myślę, że wezmę chyba dwie torebki, bo wezmę chyba właśnie, czekajcie. Dobra, mamy tą, bo w niej pójdę właśnie w sobotę. Wezmę chyba tą, bo do niej się całkiem fajnie dużo rzeczy mieści. Wezmę chyba na wszelki wypadek pasek McQueena i do tego wezmę oksy. I jeszcze wezmę drugie chyba okulary czarne. Także myślę, że jest ok.
Dzień dobry.
Zaświecisz tutaj?
Wow!
Zastanawiam się, czy iść tak.
Mhm.
Chodź tutaj, bo nie chcę, wiesz, wyjść z tego. W krótkim.
No, widzę, widzę. Uuu.
Widzisz? No te buty to jest w ogóle must.
Ulubione budki, no.
Po prostu one są przegenialne.
No. Mhm.
Czy mam jeszcze drugą sukienkę? Co myślisz, żebym nie poszła na tą komunię?
No, żebyś nie poszła. Tak myślę.
Tak? Jest spoko?
No. No myślę, że już chyba nie przebijesz jej niczym.
Bo to jest kolor taki, wiesz, a tamta ma ładniejszy kolor, mimo tego, że prawie jest identyczny, ale jednak jest troszeczkę ładniejszy.
No, ale sukienka jest ładniejsza tam.
Ale nadal...
Pokazuj nogi, ręce i wszystko jest pięknie.
Tamta też pokażę. Dobra, poczekaj. Czemu ten chłopak tutaj podściekuje?
No chodź. Chodź, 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 chodź. Jakie to. No.
Światło już nie takie, ale no, co myślisz o tej? I co?
Też fajna, pokaż to. To ma pasek w środku, nie ma tylko karty, z tyłu to ci sterczy.
Wiesz, ja mam odkryte plecy w ogóle. Wiesz co, ona jest na Ascot idealna.
Taka walutka.
No i teraz sobie wyobraź taki kapelusz tutaj, taki chrzt.
No. Taki wielki, taki. Tamta.
Tamta, bo ja to już nie wiem, ta też mi się podoba. Kolor ma, o teraz widać, kolor ma po prostu przepiękny. Słuchajcie, biorę ze sobą książkę do samolotu. Rewolucja glukozowa. Na pewno słyszeliście. Znaczy nie wiem, no mam nadzieję, że słyszeliście. Ostatnio jest o tym bardzo głośno. Słuchałam już jej wypowiedzi w podcastach, jakichś wywiadów z nią. Też słuchałam i generalnie chcę teraz przeczytać książkę. Mam też, ona wydała dwie książki. Aha, ten mail.
<laughs> Dawno nie było tego, co?
Tą, w której jest wyjaśnione, na czym to w ogóle polega. I druga taka z przepisami, przepięknie wydana. Także ja się w to, wiecie, wczytam, zobaczymy jak to i co to. Generalnie proste zasady, jakby żeby Żeby żyć dłużej, zdrowiej, lepiej się czuć, żeby mieć więcej energii, żeby tak nie podjadać słodkiego, żeby wieczorem też się dobrze czuć, żeby dobrze wyglądać. Także 4 zasady. Jecie wytrawne śniadania. Ja nie lubiłam nigdy słodkich, dla mnie jakieś, nie wiem, granole, jogurty, takie deserki, to dla mnie zawsze było ble. Ja zawsze jadłam wytrawne, czyli jakieś jajka. Będzie szumieć. To tak, jecie wytrawne śniadania, pijecie raz dziennie łyżkę octu winnego, jakiegokolwiek, rozpuszczonego w szklance wody.
Przed jedzeniem.
Przed jedzeniem, tym, które jakby najbardziej może powodować taki, wiecie, taki skok glukozowy. Ale też niektórzy jakby wypijają rano po prostu i to też działa, tak żeby nie zapomnieć, tak żeby jednak zawsze raz dziennie się tego napić. Ja nie mam, tak jak oleje mi po prostu nie wchodzą niestety, ja odpuszczam, bo ja nie jestem w stanie tego pić, ani dodawać sobie do jakichś, nie wiem, smoothie czy do jakichś sałatek, to mi po prostu, jest mi po tym po prostu potem niedobrze przez pół dnia. Ale ocet winny to mogę pić, tylko nierozcieńczonego nie można, bo sobie można podrażnić żołądek, czy tam wątrobę, czy tam cokolwiek, czy przewód i przede wszystkim szkliwo na zębach. Ale trzeba go rozcieńczać. Kolejna rzecz, czyli wytrawne śniadania, pijecie ocet, do tego rozgadałam się niepotrzebnie, do tego jecie warzywa przed każdym posiłkiem, każdym kolejnym posiłkiem po śniadaniu. Najpierw warzywa, potem białko, potem zjadacie węglowodany i te warzywa jakby uszczelniają przewód pokarmowy jelita i lepiej się to wszystko potem po prostu wchłania. Tak w wielkim skrócie to mówię. No i ostatnia rzecz to to, żeby się po każdym posiłku nie robimy tego, co najbardziej lubimy, czyli o, jak się najedliśmy i siedzimy sobie, tylko te 10 minut, żeby się gdzieś tam pokrzątać, pozmywać, pójść się przejść, jakoś się poruszać po prostu, żeby temu organizmowi, wiecie, żeby się to lepiej potem trawiło. Także takie bardzo proste 4 zasady i tutaj jest opisane 4 zasady, na jakiej zasadzie działają. Powtórzyłam, no cóż. Także tak, ja do tego właśnie przysiądę jutro i może Wam w jednym z następnych filmów powiem coś więcej, co tam jeszcze wyczytałam. No dobra, także dajcie znać, co myślicie i widzimy się w następnym filmie. A my wyruszamy w podróż. Także do zobaczenia. Pa, pa.